No i oczywiście odpowiedź na pytanie pancernego, w jakiej odległości od nas powinien być nasz cel ewakuacji, brzmi, powtarzajcie teraz razem, to zależy.
To zależy.
Dlaczego? Od czego zależy? No i ja nie chcę teraz znowu, bo to będzie brzmiało, jakbym wam próbował sprzedać szkolenie, które przeprowadziłem już kilka razy i no trochę w sumie tak jest, bo robiliśmy takie szkolenie i jego zapis jest dalej dostępny u nas w sklepie, więc ja wam to podlinkuję, żebyście mogli sobie to zobaczyć. Nazywa się to szkolenie Ewakuacja krok po kroku. Składało się z czterech modułów. Pierwszym modułem było ustalenie, co nam potencjalnie zagraża, to znaczy przed czym potencjalnie musielibyśmy się ewakuować, to znaczy co jest w naszej okolicy, co by nas mogło zmusić do ewakuacji, jakie okoliczności, jaka jest sytuacja naszej rodziny, na przykład pod kątem tego, czy mamy jakieś specjalne potrzeby, nie wiem, żywieniowe czy zdrowotne, na przykład mamy osobę, która nie chodzi, dajmy na to, albo mamy osobę niewidomą. Te wszystkie rzeczy trzeba sobie zebrać w kontekście swojej rodziny, żeby wiedzieć, z czym się potencjalnie będziemy mierzyć. Więc w pierwszym kroku ustalamy, co potencjalnie może nam zagrażać. Bo wiedząc, co nam może zagrażać, możemy zastanawiać się potem ewentualnie, w jakich kierunkach się będziemy udawać. No i oczywiście, jeśli ktoś mieszka przy granicy z Rosją, w sensie z Białorusią, ale wiadomo, że granica z Białorusią to prawie tak jak granica z Rosją, albo przy granicy z Rosją, to wie, że musi uciekać potencjalnie, że musi, jego cel ewakuacji musi być oddalony od tej granicy dalej niż jego dom. Nie tylko dlatego, że jednym z y, powodów, dla których przygotowuje się do ewakuacji, może być wojna z tym bandyckim krajem, lecz także dlatego, że no nie będzie się ewakuował do Białorusi, gdyby coś mu zagrażało, nie? Raczej będziemy się chcieli ewakuować na terenie Polski albo do jakichś zaprzyjaźnionych państw, a nie do imperium kartoflanego dyktatora albo do tego kacaplandu. Więc wiedząc, że na przykład mam obok siebie duży zakład przemysłowy, który produkuje jakieś chemikalia, to wiem, że mogę być potencjalnie zmuszony do ucieczki z domu przez wyciek tych chemikaliów. Czy to będzie skutek jakiejś awarii, czy ataku terrorystycznego, czy ataku bomby rosyjskiej, to jest kwestia wtórna, ale generalnie, że skażenie może mnie z domu wygonić i nie chciałbym przejeżdżać obok tego zakładu, czy przechodzić, czy przejeżdżać na rowerze, ewakuując się obok niego przez tę chmurę toksycznych chemikaliów. Więc wiedząc te rzeczy, możemy dopiero, to, to był drugi moduł tego szkolenia, ustalać, dokąd się chcemy ewakuować. Czy raczej do hotelu w innym mieście, czy do domu bliskich w innym mieście, czy może jeśli jest nas na to stać, to kupić sobie jakąś nieruchomość, zbudować sobie tam domek albo kupić przyczepę kempingową, jeździć tam na, na weekendy i na wakacje, czyli mieć taką korzyść na co dzień, a na ewentualność trudnych czasów zrobić tam jakieś zapasy. Więc trudno jest odpowiedzieć na to pytanie, ale algorytm, którym trzeba byłoby iść, to właśnie po pierwsze ustalenie, przed czym uciekamy, a po drugie, jakie są nasze możliwości. I uważam, że taka sensowna odległość, która sprawdzi się w większości przypadków, to jest kilkadziesiąt kilometrów od domu. Przy czym ja mieszkam w Warszawie i mój cel ewakuacji rzeczywiście jest kilkadziesiąt kilometrów od mojego domu, ale gdybym mieszkał w Białymstoku, to wybrałbym cel ewakuacji, to chciałbym mieć cel ewakuacji dwieście kilometrów od domu. Nie dwadzieścia, nie czterdzieści, tylko dwieście kilometrów od domu w Białymstoku, czy zwłaszcza mieszkając przy samej granicy z Rosją. Albo chciałbym mieć więcej niż jedną opcję, czyli chciałbym na przykład mieć ten dom taki wakacyjny, nie wiem, osiemdziesiąt kilometrów od domu, a do tego mieć możliwość ewakuowania się potencjalnie gdzieś dalej, na przykład do domu rodziny nie wiem, w Warszawie właśnie, czy pod Warszawą. To uważam, że byłoby takie, takie sensowne przygotowanie. Ludzie czasami pytają, czy dobrym celem ewakuacji jest domek czy rodzinny ogródek działkowy w tej samej miejscowości. Ja odpowiadam, że zazwyczaj nie. To znaczy w takim domku być może spalimy sobie w piecyku trochę drewna i ogrzejemy się, kiedy będzie awaria zasilania. Możemy w takim domku trzymać dodatkowo zapasy, których nie zmieścimy w mieszkaniu. Możemy tam produkować żywność, może wykopiemy sobie jakiś staw, więc przeczekanie tam w cieniu drzew z panelem fotowoltaicznym i wiatrakiem upałów będzie łatwiejsze niż w mieszkaniu w bloku, ok, ale to nas nie ochroni przed skażeniem, to nas nie ochroni przed zamieszkami w mieście, to nas nie ochroni w razie, gdyby na przykład trzeba było miasto opuścić, ponieważ są tam zamieszki, albo no nie jesteśmy Ameryką, ale jakieś takie zamieszki i plądrowanie też się może w Polsce zdarzyć, więc taki domek letniskowy na rodzi- w rodzinnym ogródku działkowym nas przed tym nie zabezpieczy. Nie zabezpieczy nas też przed ryzykiem, że jeśli Rosja będzie atakować Polskę pociskami manewrującymi czy rakietami balistycznymi, to one, wiecie, mają taką dokładność, taką se. Zresztą często są wycelowane na, na obiekty cywilne, więc jeśli będę kilkadziesiąt kilometrów od takiego na przykład zakładu przemysłowego ważnego, czy ważnego węzła komunikacyjnego, czy od Warszawy, to ryzyko, że na głowę spadnie mi bomba rosyjska, będzie mniejsze niż kiedy będę trzy kilometry od domu na ogródku działkowym. Więc uważam, że taka odległość kilku kilometrów jest za mała. Kilkadziesiąt z kolei to, do, to jest taki sensowny punkt równowagi między za blisko a zbyt trudno jest tam dotrzeć, ponieważ kilkadziesiąt kilometrów to w najgorszym razie pokonamy rowerem, nawet jeśli trzeba będzie ciągnąć na przyczepce babcię, albo pokonamy piechotą, nawet niosąc, wioząc babcię na taczce. Wiecie, my się teraz śmiejemy i to, co ja mówię, brzmi totalnie absurdalnie, ale takie sytuacje też się mogą pojawić. Więc uważam, że kilkadziesiąt kilometrów to w większości przypadków to jest taka sensowna odległość, po to, żeby było z jednej strony dość daleko od zagrożenia, a z drugiej strony dość blisko, żeby dało się tam w razie czego dotrzeć.